Cześć, witajcie w Świecie Matyldy. Jesteśmy właśnie na nagraniu Followers. Jest bardzo fajnie. Z Snapstar będziemy mieli challenge.
Dzień dobry! Cześć, cześć dziewczyny. E, mam nadzieję, że nie podglądałyście.
Ona sama ktoś tutaj chciał wejść.
Ale ja widziałam, że tutaj wiele prób było. Tutaj, tak, co tu się dzieje, co tu się dzieje, no i troszkę was podglądałam, troszkę was podglądałam.
Podglądałaś nas, Lena.
Podoba mi się propozycja, że są tutaj placki ziemniaczane, bardzo lubię. Ale to nie są placki ziemniaczane, drogie panie. To już wam powiem.
Co jest w środku?
Co jest w środku? Czas na kolejne wyzwanie. Tym razem wyzwanie rzuciła wam marka Snapstar. A jeżeli jest to marka Snapstar, to można się domyślać, co jest w środku. Co może być w środku?
Zabawki.
No, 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 no.
Oliwka obstawiała. Lalki.
I lalki!
Ale ekstra.
Mamy tutaj sześć bohaterek, drogie panie. Pierwszym etapem tego wyzwania będzie wylosowanie sobie swojej bohaterki. Co nastąpi dalej, dowiecie się wkrótce.
To ja.
Gotowe na wybór swojej bohaterki?
Tak.
Gotowe na wybór swojej lalki?
Tak.
Dobrze, to ja się usunę.
Ja chcę tam najdalej. Ja chcę najdalej. Ja chcę najdalej.
Ja
Ja jestem leniwa, więc biorę. Dobra, ja biorę od
Tak jak wam serce podpowiada.
Dobra. Możemy już?
Dobra?
Już, tak?
Mamy? No nie na trzy, cztery. Może zrobimy to po kolei. Co wy na to?
O, dobra.
Co wy na to po kolei? O, ty chcesz? Dobra.
Boję się.
Ale czego się boisz?
Na pewno będzie super.
Dawaj. No, napięcie rośnie.
Ale ładna.
Ale wyma...
I zobacz, jaką ma
Echo, ale jest śliczna.
Pokaż mnie, pokaż mnie. Ona się błyszczy.
No.
Ona wygląda jak jakaś, nie wiem, królowa.
Wygląda troszkę jak czarodziejka, no.
Tak.
A jak myślisz, jakie cechy może mieć twoja bohaterka?
Super jest.
Mm, myślę, że może być fryzjerką, bo ma bardzo ładne włosy, takie fajne.
Aha.
Mm, nie wiem.
To nie jest uczesane, patrz.
Też ma bardzo ładny makijaż, może jest wizażystką, nie wiem.
To, no dobra, dobra. To teraz ci zdradzę kilka słów o twojej bohaterce. Gotowa? Dobra. Echo to marzycielka, która przechodzi przez życie z łatwością do nauki i otwartym umysłem. Chociaż ucieleśnia migotliwy urok syreny, stąpa twardo po ziemi. Echo jest fryzjerką i wizażystką. Brawo!
Dziewczyny, nie podglądamy, dobra? Dobra? Bez podglądania. Ja was wszystkie tutaj pięknie ustawię. Nie podglądamy, nie podglądamy. Czekaj, czekaj, ufajcie mi. Nic wam złego nie zrobię. Nic wam złego nie zrobię. Stój, pszczółka. Vanessa, tu ciebie postawię. Pszczółka, stój, stój, stój. Czekaj, o, pięknie, pięknie. Jeszcze was troszkę przed... Nie podglądamy, bo zacznę gilgotać, zacznę gilgotać. Dobra. Trzy, dwa, jeden, odsłaniamy oczy. No i możemy...
A to to mnie dotyka.
No!
O, ale... Ej, no myślę, że to chyba będzie moje, albo to.
Co to jest?
Jest bardzo fajnie. Właśnie będziemy wybierać sobie różne stroje. U nas naprawdę super. Zobaczcie, jakie mam buty. Fajne. Jakie to są moje ubrania, ja nie wiem, które będę miała. Może to lub to. Mamy, nie wiem. Idę teraz na makijaż, a wy mnie zobaczycie dopiero później.
Lecimy. Akcja.
Cześć, jestem Echo. Jestem makijażystką, wizażystką i jestem gwiazdą y, mediów społecznościowych. Każdy chce się do mnie upodobnić.
Których zaprezentujecie cechy waszych bohaterek. Ale co ciekawsze, to widzowie na naszym kanale zadecydują, która drużyna wygrywa. Więc musicie się naprawdę postarać. To co? Po dziesięć minut dostaje każda drużyna, żeby przygotować szybciuteńki scenariusz. Gotowe do roboty? Gotowe! No nie no, ja chcę okrzyk moich laleczek! Gotowe do roboty! Akcja.
Poczekaj, Yuki, poczekaj, Yuki. Zobaczcie, nie ruszając się z domu, możecie być nawet na Majorce. Świetne!
W takim razie, gdzie zrobić trasę koncertową?
Hmm, no nie wiem. Skupmy się na dzisiejszym koncercie, żeby wypadł tak dobrze jak te zdjęcia. W każdym razie mamy to!
Na watę cukrową znowu się rozmazałaś.
Daj spokój, Echo.
Nie, lecimy, ostatnia scena!
Jesteśmy w zapisie? Wyzwanie Snapstar uważam za zakończone. Jednak to wy, drodzy widzowie, na YouTubie zostawiajcie komentarze i zadecydujcie, która drużyna poradziła sobie z finałową misją lepiej. Tymczasem rób fajne rzeczy, rób fajne zdjęcia.
E, nagrania już się skończyły, a za niedługo będziecie nas mogli zobaczyć na Nickelodeonie i na mm, kanale ekipy, ekipy Followers.
A ja mówię do niego, no thank you, a ja
To był, to był superowy dzień. Do, do zobaczenia, pa! Dajcie łapki w górę i subskrybujcie, to do zobaczenia, pa!